Patrz, nowe te baraki.
Widzę. Widzę. Lecę do nich. Z nożem w ręku.
Ja będę w tych starych.
Przeszukaj. Uuu, tu nawet jest trochę rzeczy.
Mountain backpack znalazłem, stary.
Mówisz?
No, czerwony.
SKS i Bipod. Atlas. I SKS.
Nie mam amunicji, oddałem Draweckiemu.
Ale nie szkodzi. Nie szkodzi, ale ja bym wziął tego SKS-a. Oj, bierę. Bierę. Oj, jest nowa czapka. Soviet Army Officer Hat. Uuu.
Czujesz się dobry?
No. Hej. To dobry lód jest.
Znalazłem TTSKO Jacket, jakbyś chciał. I TTSKO Pants.
Dobra. Dobra. W którym? W szaroburym. O, magazynek do SVD.
O proszę, to bierz. Mam amunicję dla ciebie do SKS-a.
Amunicja do SKS-a.
Jak będziesz szedł od strony tych nowych baraków do tych starych... Gracz!
Gdzie? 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 Gdzie, Włodar? Kuźwa, ja się pytam ciebie.
Poszedł do tego.
To on?
Nie żyje, nie żyje, unconscious jestem. Jak będziesz biegł z nowych na... Nie żyje.
No.
Kurwa!
Gdzie on jest?
W starych barakach, no. Ja pierdolę. Nie słyszałeś, jak strzelaliśmy do siebie?
Słyszałem, słyszałem, cicho. Ale dlatego pytam, gdzie on był. W starych barakach, tak?
Będzie mnie lutował. Tak, w tym na lewo.
W tym na lewo, pierwszym od wejścia, tam od bramy głównej.
Tak. Moje ciało leży na korytarzu. Ja pierdolę.
Dobra. Cich, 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 cich. Zamknął drzwi.
Nie, ja zamykałem.
On jest w środku?
Tak. Chyba że wiesz, wykrwawił się.
Nie wiem. Na razie czekam. Znalazłem SKS-a i amunicję i loadera.
Ja też miałem amunicję. On do mnie z cerki napierniczał.
A strzelałeś do niego?
No, dostał raz albo dwa z strzelby. Co to jest Zbyt Norbck?
Nie wiem. No i nie wiem, czy mam tam wejść, czy nie. Mówisz na korytarzu twoje ciało.
Tak, a to przez okno możesz do niego strzelać.
Dobra, ja to tak sobie trochę obejdę.
Kurwa, świetnie.
Jak ja go nie trafiłem za pierwszym razem.
Kurde, coś tam widzę, ale czy to on kuca? I lutuje?
A to przez szyby nie widać dokładnie?
Znaczy ja przez drzwi patrzę. Nie jestem pewny.
A to ten, wzdłuż korytarza całego masz szyby.
O ja wiem. Na razie czekam, bo nie wiem, czy on nie wyjdzie. Jakby wyszedł.
Raczej wątpię. Prędzej się wyloguje.
Mam wrażenie, że tam ktoś siedzi.
To może moje ciało tak po prostu zrobiło.
No może. Może. Ciekawe, czy sam tu był.
Wiesz co? Przeszedłem przez trzy pokoje i w ostatnim był. Znaczy w przedostatnim, w ostatnim nie byłem właśnie.
Aha.
W Zielonogórsku nie ma respa, nie?
Chyba nie. To on nie słyszał, jak ja krzyczałem i witałem wszystkich?
Może nie. Kuki, ja pierdolę, <laughs> ale zjebałem.
Nie szkodzi. Don't worry.
To go zabij teraz <laughs> chociaż.
Te drzwi się do środka otwierają? Nie, na zewnątrz.
Na zewnątrz. A co?
Przez drzwi da się przestrzelić?
No? A przez szybę też można.
Jaki on miał plecak na sobie? Zielony?
Czerwony mountain. Ja mam zielony.
Czerwony? To jeden, tam był tylko jeden gracz?
On miał czerwony mountain. Tak. Dostał ode mnie dwa razy strzelbą, nie wiem jak nie padł.
Dobra, leży.
Zajebiście.
O, lutował cię chyba.
To tam wiesz, pozbieraj sobie rzeczy.